Witam Was serdecznie w filmie, który był długo wyczekiwany, ale obiecałem, więc obiecałem. Dzisiaj film, lekcja o żarówkach, lampach, oprawach i kompaktach i świetlówkach. Od czego zacznijmy? No, jeśli chce się od-, zacząć kolekcjonować od zera, to najlepiej zacząć od zwykłych żarówek, tak jak ja zaczynałem. Od LEDów też, ale najlepiej od zwykłych tylko zaczynać. Od tradycyjnych. Czyli na przykład sto watów E dwadzieścia siedem albo takie inne rzeczy, halogeny i cuda. Później najlepiej zacząć od świetlówek, najlepiej tych kl-, krótkich, czyli na przykład T ósemek, takich jak ta, ale na przykład osiemnaście watów, takich króciutkich, pięćdziesiąt centymetrów. Później zacząć od takich sto dwadzieścia T ósemek. A później jak już chce się mieć profesjonalną kolekcję, to trzeba mieć oprawy świetlówkowe oraz świetlówki T dwanaście. A więc teraz co jest dobre, a co złe? Jak się poprawnie na to powinno mówić? Tak więc otwórzmy moją szufladę. To jest lampa metalohalogenkowa. Tak się to nazywa. To jest lampa sodowa o mocy siedemdziesięciu watów. To jest lampa sodowa, w tym przypadku Polamp, o mocy stu watów. Taka. To jest lampa L E D, czyli inaczej śmieć. Mogę jedynie zdjęcia zrobić. To też jest lampa L E D. Też śmieć. Dobra, oprawy. Tam leży mój Sitekos, oprawa uliczna. To jest oprawa przemysłowa z czerwonym metalohalogenkiem. To jest oprawa świetlówkowa. To się zwie hermetryk, tak zwany. Ta jest w trakcie renowacji, więc no tak wygląda. Jest w trakcie renowacji, bo była cała zniszczona. To jest oprawa O P K dwieście czterdzieści ze starterami polamowskimi. To jest farel jakiś, nie wiem co to jest za oprawa. Jakiś farel pewnie, ale nie wiem. Wisiała w opuszczonym domu. To farel bez P L ze śmietnika, to ze śmietnika, to ze śmietnika. Świetlówki same ze śmietnika. To jest Tak, to jest ta ciepła narwa czarna z tamtym czarnym końcem. To jest spektrum. Zimny. A to czerwony polamp. A to zimna lisma. A tam kolejny polampik. A teraz to. To jest oprawa, to nie lampa. Więc kolekcjonerzy starego oświetlenia mów na to oprawa, bo to nie jest lampa. To jest izolator. To jest też oprawa wisząca przemysłowa. Czyli O P W, oprawa przemysłowa wisząca. To jest oprawa W O S sześćdziesiąt. Nie wiem, co oznacza skrót W O S sześćdziesiąt. Jedynie wiem, że jest na sześćdziesiąt watów. O taka. Zaraz sobie zrobimy zapłon w jednej oprawie. Świetlówek. W jednej, bo ta jest w renowacji. To nie można podłączyć. Ta jest dobra, ale mi się jej nie chce podłączać. Bo ją ciężko, bo tam jest jeszcze złączka na trzysta osiemdziesiąt woltów. Ona nie jest na trzysta osiemdziesiąt woltów, ale ją podłączam przez złączkę dla jaj. Więc mi się tym bardziej nie chce. Odpalimy sobie zimną i moją pomalowaną, moim pomalowanym polampem. A więc zapłon. Co? Ciepło? Jak to możliwe? Myślałem, że ten zimny spektrum to jest. I ta czerwona była malowana sprayem. Cholera, bym klosza zbił. Teraz wkręcę zimną. Tu jest zimny spektrum. Pokażę, jak to z kloszem będzie świeciło. Kurde. Zaraz świetlówkę rozbiję. E, Jezu, bym świetlówkę rozwalił. O. Uuu, taki klimat. Chyba ktoś kojarzy te urządzenia. Ci starsi, co mają kolekcję oświetlenia, pewnie kojarzą to. Tak. O! Jest to starter do świetlówki. Jego się umieszcza w oprawie. Bez niego nie zadziała. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Jak to wygląda z kloszem. A tak bez. Teraz wkręcę samą Wszystkie białe, zimne. Inaczej mówiąc, ja na to mówię zawsze białe. Niestety kabel musiałem tak poprowadzić, tak o. Świetlówka już umieszczona. To jest talisma. Cool White. Ta o. O, z kloszem tak to wygląda. Jedna lisma mi się zbiła. Teraz pokażę jeszcze jedną lampę, przykład. Lampa, o, taka. To jest lampa metalohalogenkowa. Znaleziona w rozwalonej oprawie, która leżała na ulicy. To było w Mesko O R W dwa razy dwieście pięćdziesiąt. I tak o leżała ta oprawa. I to był wkręcony jedna, jeden L R F był. To jest E B Z L R F. Niestety mi się bańka zbiła, mimo że ją naprawiałem. Teraz jest to jako takie urządzenie do ozonowania pomieszczeń. To jest zwykła świetlówka. T pięć. To jest moja, robiona własnej produkcji, oprawa Elgonobi O S B sto dziewiętnaście. To jest kawałek startera. To lampa metalohalogenkowa H Q E. To żarówka sto pięćdziesiąt watów. Co to było? Tu też kolejny śmieć. A tu taki famor jeden razy czterdzieści z takim kloszem. Niestety już pomazanym. Ale oprawa fajnie, fajnie daje po oczach. A tu świeci świetlówka kompaktowa. Poszukiwany żółty osramik. Co kolekcjoner starego oświetlenia wie, że szuka. A zgaśmy światło. No tu tak fajnie świeci. Tu głośnik. Tu silnik do robienia prądu. Tu kolejna lampa L E D na E czternaście. Licznik W O S sześćdziesiąt. To jest statecznik. Używany często, a nawet zawsze, w oprawach świetlówkowych i ulicznych. To jest układ zapłonowy do lamp. Do każdych lamp, bo to super imposted. To moja woda do picia. Tu kolejna żarówka. I tu jest ten statecznik, to jest akurat helwarowski. On mi służy do rozwalania zniszczonych świetlówek, bo on jest do śmietnika. Helwary to do niczego. To do niczego one są, te helwary. One są do śmietnika jedynie. Ich nie można traktować poważnie. Serio. Walone helwary. Mi spaliły cztery świetlówki. Piła i polam. O, gniazdo darmowe.
No i to tyle. No to ja się z wami żegnam. Ja naprawiam oprawę. I żegnam się z wami. Miłego dnia wam życzę.